Siema wszystkim, witam. E, to będzie mój pierwszy film, to będzie początek. Minął miesiąc, minął miesiąc do tego filmu, ja nic nie zrobiłem. Znaczy teraz już zrobiłem, ale od tamtego momentu nic nie wrzuciłem. I to będzie taka pogadanka na starcie. E, I coś tam pogadam, też pokażę wam miejsce, gdzie będziemy ćwiczyć. Jest to tutaj, proszę bardzo, możecie zobaczyć. Jest to nasz park drążkowy w Kruszwicy. Tak, fajny mamy, nie? Tutaj będą filmy, jakieś pogadanki też od razu pewnie dam. Nie wiem jeszcze, jaki będzie to format, bo chciałbym się czegoś trzymać. Jakiś, wiecie, tam raportów z treningów, jakichś challenge'y, jakichś celów podawać wam codziennie. Znaczy codziennie, no nie wiem, te filmy bym chciał wrzucać w miarę regularnie, co parę dni, mam nadzieję, że mi się to uda. I też chciałbym mieć jakąś motywację, także powrzucam sobie na grupki, może ktoś się też poogląda te filmy. No to jeszcze w tym pierwszym filmie wrzucę taki, taką pokazówkę, taki zwiastun kanału. On będzie w tym filmie pierwszym i on będzie jako osobny filmik. To nie będzie intro, a samo jakieś krótsze intro to nagram sobie osobno już. Mam nadzieję, że zwiastun przyciągnie tak chociaż z dziesięć widzów więcej. No to lecimy.
Want me do my two step.
Weź ten, teraz tam.
Gdzie?
Niby wiesz,
Want me do my two step. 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 Want me do my two. Want me do my two step.
jeszcze raz sobie obiecałem salto w tył.
Want me do my two
I maraton. Może zrobię taki maraton, że będę codziennie teraz w grudniu wrzucał, co? A i w sumie to będzie dobre, bo jak wrzucę codziennie te filmy, to jest większa szansa, że ktoś je obejrzy. Nie? Bo już będzie trzydzieści nagranych. To może w końcu coś pójdzie. A i w sumie dobry challenge, że sobie zajebać.
No, tak z rana nagrywać trzydzieści dni z rzędu? Koks opcja, co, co wy na to? trzydzieści dni z rzędu, trzydzieści dni treningów z rzędu. Albo nie wiem, trzy treningi jeszcze dziennie. Co muszę zrobić? W statystykę uwierzyć, to jest raz. I jakiś chory może challenge zajebać, żeby złapać widzów. I clickbaity też będą zajebiste. Kamerą będę nagrywał przednią, bo tak jest lepiej, a chyba jakość jest nawet nie najgorsza z niej. I tak to widzę ładnie. Wiedziałem, jak się za to montowanie zabrać i tak odwlekałem to w czasie. A się okazało, że tak naprawdę, bo myślałem, że to będzie za trudne, a się okazało, że jak zacząłem to robić, to się nie okazało takie trudne i będę robił to na razie na telefonie. Mam nadzieję, że to z telefonu też będzie dobre. Bardzo ciężko. Na tym drążku zjebanym, nie dość, że on jest w chuj gruby. Ręce są w chuj zimne, jeszcze jest mokry. Chyba wszystko ślizga, nie? Sobie wyobraźcie, że na tym drążku się uczyłem muscle-upów. Klikam, ktoś będzie chciał, to obejrzy, kto nie będzie chciał, to nie obejrzy. Ktoś się może pośmieje, ktoś się może nie pośmieje, ktoś się może zapyta o coś, komuś mogę poradzić, komuś nie poradzić. Będę, będę sobie z wami gadał, będę się integrował z moimi widzami. Ja lubię tutaj dużo chodzić, ja mam dużo aktywności w ciągu dnia, także mogę tych filmów sporo nagrywać, a nawet przy okazji to mi się przyda. Jak sobie będę chodził, to sobie po prostu będę nagrywał i... Przerwa dłuższa. Tak za, za krótkie przerwy robię na tym muscle-upie, ale jest tutaj zimno, wiecie? Także muszę się poruszać i nie chcę robić za długich tych przerw, ale przy takim muscle-upie to muszę zrobić trochę dłuższe, bo jak robiłem półtorej albo dwie minuty, to potem nie robiło się tak ciężko. Teraz zrobiłem chyba z trzy ponad, to już jest trochę lepiej. No niestety, no są takie warunki, jest zima, no ale trzeba napierdalać, no co, jakbym mógł sobie ogarnąć gdzieś jakiś drążek w jakimś takim może lepszym miejscu. Ech, no muscle-upów nigdzie indziej się nie da robić, a poza tym tu fajny, kurwa, jest klimat. Nie? Się z kimś przyjdzie, też motywacja jest. Dzisiaj akurat jestem samemu, bo Kuby nie ma. Ale no co? Trzeba sobie ćwiczyć. Radzić sobie trzeba w każdych warunkach, a nie nie pierdolić. Nie ma wymówek, trzeba napierdalać. Mogli pewnie na początku zobaczyć, jak mówię szybko i często się będę w tym gubił, ale będę się starał poprawiać i będę się starał trzymać jednej ścieżki, jak będę coś mówił o jakimś konkretnym temacie, jak będę nawijał monolog. No, to będę się trzymał, starał trzymać tego tematu, nie odbiegać zbytnio od niego, ale no, będę się uczył, no.
No to są początki, nie? No także zobaczymy. Także jestem zaprogramowany na kroki trochę i chcę, taki mam już challenge, jakby challenge. To jest coś takiego, co po prostu robię, że robię dziesięć tysięcy kroków dziennie. Jakbym sobie biegał przez godzinę, to bym praktycznie wyrabiał już te kroki. Kamera z drona. Już nim steruję. O, o kurwa, rozładował się. Oj, dron się rozładował. Dobra, biorę go. Chodź. Okej. No niestety, nie zobaczycie z góry. Szkoda. Trzeba odłożyć drona. Odkładam drona, biorę kamerę. Ja pierdolę. A, lecimy froncika. Dobra, chyba tak będzie widać. Czekajcie. Mam nadzieję, że będzie widać. Ostatnio ten front siadał na stradlu, wam powiem. Nie zajebujcie mnie za technikę, proszę. Proszę. Dzięki. Kocham was. Dobra, jeszcze jedna tego stradla. Słabo on poszedł, ale postaram się mocniej. No nie wiem, kiedyś jakoś mam wrażenie, że chodził ten stradl. Teraz to on jakoś tak nie chodzi. Lewa, prawa. Z przytrzymaniem. To chyba nie jest źle, chociaż trochę te łopatki chyba puszczam, co? Tak mi się wydaje. Że te łopatki nie puszczają. Ale one jakoś ciężko jest je utrzymać. Wam powiem, te łopatki. Cały czas. One już w pewnym momencie same odpuszczają, ciężko im. A jak coś, no zmotywujcie mnie do nagrywania tych filmów, jakby chociaż ktoś to obejrzał. To weźcie mnie zmotywujcie, bo naprawdę. Albo weźcie coś napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. To będę miał jakąś też jeszcze większą motywację, żeby to robić. Bo ja się za to zabieram i co prawda jak już się zacznę za to zabierać, to już mi to sprawia fan i to jest fajne. Jak możesz sobie, wiecie, pomontować, możesz sobie, możesz niedoskonałości sobie uciąć, fajnie sobie pomontować, nie? Jakieś dodać swoje rzeczy, które chcesz. Ten montaż na aplikacji jest bardzo prosty, bardzo fajny, jest dużo funkcji ciekawych. Także coś tam się fajnie sklei, coś tam się porobi. Chociaż ja też za bardzo nie chcę jakoś sklejać, bo ja tutaj raczej idę, wiecie, w, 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 w autentyczność, nie? Trzeba trochę pokolor- pokoloryzować, tak jak na moim intro pięknym. Lecimy, druga seria ostatnia.
Lecimy z backleverem. Muszę sobie kupić profesjonalną kamerę. Zrobię to na tysiąc widzów. Kupię profesjonalną kamerę. Albo ukradnę. Po prostu, ok. Albo zrobimy co? Film z kradzieży kamery. Dobra, lecimy backleverek. Ostatnio on nawet nieźle siadał, mam nadzieję, że dzisiaj też siądzie. Raczej dupa spadła. I druga seria backleverka, był słaby, ale to już trochę przerwy. Było tak, że może siądzie. A tu po niemiecku nawalają w tym domu, no tak. Możecie się pouczyć. Także no, lekcja niemieckiego. Ten kanał to co? W skrócie serial mojego życia. No niestety, dzisiaj po tym fronciku już nie siadł. Plan treningowy no nie jest perfekcyjny, no. Wiecie, ja się staram sam, sam go szlifować. Ja plan sobie sam, wiecie, sam robię. Sam go udoskonalam o jakieś elementy. Sobie sam robię, wiecie, raportuję błędy, czyli na przykład jak coś już mi nie idzie, no to ja na to patrzę. E, na przykład mam jakiś tam trening, plan treningowy na jakiś czas, powiedzmy, chociaż ja i tak raczej zmieniam, ale się czegoś tam trzymam, no bo wiadomo, żeby zbadać progres czy coś, trzeba się czegoś tam przytrzymać przez jakiś czas. E, I wtedy sobie na przykład sprawdzam, nie, z dnia na dzień, e, jak partie mięśniowe działają, czego, czego zrobiłem za dużo, co źle połączyłem, jakie ćwiczenia i wtedy sobie to koryguję, nie? Zawsze byłem zdania, że nie ma idealnych metod treningowych i ten, i każdy powinien pod siebie jechać. Ja lubię trenować dużo, więc trenuję dużo, mieszam i co, i bodźcuję ciało maksymalnie, bo ja jestem takiego zdania, że warto, warto, znaczy wiadomo, można się czymś zainspirować, no bo to o to chodzi, ale pozmieniać pod siebie maksymalnie, nie? Tak jak z dietą, tak jak ze wszystkim. Ja sobie dużo zmieniam, zmieniam intensywności treningów, e, ćwiczenia sobie switchuję, no i no ogólnie, no kurwa crossfit, nie? Także to jest taki pierwszy film. E, nie wiem, czy coś tutaj jeszcze będzie, chyba to, to może będzie tyle. Plus te wszystkie ćwiczenia. E, to będzie pierwszy filmik nagrany, e, potem będzie drugi jutro, trzeci, czwarty, piąty maraton. No ale już jest, już jest taki plus, że, że już się nie krępuję przed ludźmi. Nagrywać już chodziłem parę razy i mnie to wkurwiało. Dobra, także się trzymajcie. Jak będę chciał coś jeszcze powiedzieć, to pewnie to dorzucę. Albo będę też dopowiadał na, na dyktafonie, nie? Czyli jak będzie jakieś ćwiczenie robione, no to będzie dyktafonik i będę coś tam dopowiadał. Także no, się widzimy. Trzymajcie się. Miłego dnia. Przetrwamy zimę w okolicznościach, jakie nas spotykają. Z fartem.